Żeby policjanci z drogówki byli widziani na drogach, a więc nie, nie mają stać w krzakach i, i łapać na radar tych, którzy przekraczają prędkość, tylko mają być widziani, tak żeby kierowcy widząc policjanta, no, zmniejszali prędkość, reagowali tak, żeby, żeby ta podróż była bezpieczna, więc nie chodzi nam o wpływy do budżetu w postaci mandatów, tylko chodzi nam o bezpieczeństwo.
Ty zapluty kłamco, ty dziadu pierdolony, wypierdalaj mi stąd, chuju jebany, kurwa. Żebym cię tu więcej, kurwa, nie widziała! I chuj jebany ciśnienie podniósł. Ile można słuchać tego pierdolenia? Kurwysyn, ty chuju, ty!